My father, the king, insisted on presenting our terms to the armies of the motherworld himself.
Mój ojciec król uparł się, że osobiście przedstawi nasze warunki armii macierzy.
And their answer was to return his body with the promise of invasion.
W odpowiedzi odesłali nam jego ciało i zapowiedzieli inwazję.
My mother told me then, a boy doesn't become a man until his father dies, and a prince becomes a king.
Matka powiedziała, w dniu śmierci swojego ojca chłopiec staje się mężczyzną, a książę królem.
It was the last time I cried.
Wtedy ostatni raz płakałem.
Soon after, their ships darkened our skies.
Niedługo potem ich okręty przesłoniły niebo.
My mother, for honor's sake, she would not run.
Honor nie pozwolił mojej matce uciec.
I wanted to stay, to protect her, but the queen knew to preserve the bloodline and the throne.
Chciałem z nią zostać, bronić jej, ale uniemożliwiła mi to, przedkładając przetrwanie rodu ponad własne życie.
I lost my mother
Tego dnia straciłem i matkę, i mój świat.
and my world that day.